Cześć, dzień dobry, z tej strony Maciej Gnyszka. W dzisiejszym filmie chciałem opowiedzieć Wam o ciągu dalszym, jaki miał mój inny film, który na tym kanale umieściłem. Chodzi o dokładnie ten film, który tu u góry linkuję. O film, w którym zaprosiłem do wynajęcia powierzchni biurowej w moim biurze oraz do skorzystania z usługi biura wirtualnego, jaką dla paru w zasadzie znajomych firm od dłuższego czasu świadczyliśmy, ale pomyśleliśmy sobie, że możemy to w zasadzie świadczyć dla nieograniczonej liczby firm. W ogóle sam pomysł zamiany kosztów w zysk, czyli kosztu najmu powierzchni biurowej w zasadzie w czerpanie zysków z wynajmowania powierzchni biurowej. Brzmi to być może jak galimatias, ale lubię zamieniać koszty w zysk. To pomysł stary jak świat. No i oczywiście bardzo się cieszę, ponieważ między innymi dzięki temu filmowi znaleźliśmy bardzo fajnego najemcę, który zresztą kolejny raz pokazuje, że świat jest mały, ponieważ jest podwykonawcą dla wielkiej korporacji, która parę skrzyżowań od nas się znajduje, a której prezesa znam i wydaje mi się, że mogę powiedzieć, że się z nim przyjaźnię. <clears throat> No więc dlaczego nagrywam to wideo? To wideo nagrywam dlatego, że jednym z owoców tamtego filmu był mail od pani, tu nie mogę użyć imienia, ponieważ imię jest na tyle charakterystyczne, że pewnie wielu naszych wspólnych znajomych od razu by wiedziało, o kogo chodzi, a nie chciałbym jej zdradzać. Więc nazwijmy ją panią Zdzisławą. Napisała do mnie pani Zdzisława i napisała tak. Panie Maćku, bardzo dziękuję za maila z tym filmem, obejrzałam i chciałabym skorzystać z usług biura wirtualnego, ponieważ korzystam od lat. I jeżeli mam do wyboru korzystać u jakichś no-name'ów z Warszawy, ona ma firmę przemysłową, nie wiem w zasadzie po co pani Zdzisławie biuro wirtualne, bo ma fizyczne tam, gdzie jej zakład przemysłowy się znajduje, ale widocznie potrzebuje innej lokalizacji niż ta podwarszawska. I pisze, jeżeli mam wydawać kasę co miesiąc, to oczywiście niedużo, bo to jest koło stówy netto, jakimś no-name'om, a mogłabym wydawać te same pieniądze i dostawać dokładnie to samo u pana, to wolę u pana. Dlaczego?
Z głównego powodu podstawowego, takiego, że patrzę na świat dokładnie tak jak pan i wiem, że im więcej ludzi bogatych będzie z tych, które patrzą na świat podobnie jak ja, to szansa na to, że świat będzie się zmieniał w kierunku przeze mnie pożądanym, jest większa. Więc składam wypowiedzenie, za 3 miesiące do pana się zgłaszam i jedziemy z koksem. Z przyjemnością będę panu co miesiąc przelewała tą symboliczną stówkę netto. Bardzo fajne podejście, bardzo fajne podejście. Oczywiście nie chodzi tu o tą stówkę netto, bo umówmy się, za stówkę netto to świata za bardzo zmienić się nie da. Natomiast bardzo spodobało mi się to, że pani Zdzisława zaprezentowała dokładnie takie podejście, jakie mam ja. Jeżeli mogę mieć dokładnie taką samą usługę, albo i lepszą, lub niewiele gorszą, w podobnych pieniądzach, albo trochę drożej, u osoby, która wiem, że reprezentuje takie spojrzenie na świat jak ja sam, to wolę te pieniądze przekierować w taki sposób. Dlaczego? Dlatego, że jestem święcie przekonany, że gdyby lista 100 najbogatszych ludzi w Polsce oraz 100 najbogatszych ludzi świata składała się z takich ludzi jak Roman Gluska chociażby, który jakiś czas temu poprosił mnie o pomoc, o czym w tym filmie wyżej opowiadałem, gorąco Wam go polecam, to jestem przekonany, że świat wyglądałby zupełnie, zupełnie inaczej. Prawda? Dlaczego? Dlatego, że choć pieniądze nie mają narodowości, kapitał nie ma narodowości, to jednak kapitał ma właściciela, a właściciel ma narodowość i właściciel ma poglądy. Co to oznacza? No właśnie. To oznacza, że bardzo często frustrujemy się, że bogacze tego świata sponsorują jakieś tam kampanie albo jakieś działania, które mają na celu zniszczenie świata takiego, jaki sobie wymarzyliśmy, jaki kochamy. I wydaje nam się często, że jedyne, co nam zostaje, to pomodlić się na różańcu i pozgrzytać zębami. Natomiast to nieprawda, bo kierunek, w którym płyną nasze pieniądze, ma znaczenie i co więcej, to my odpowiadamy za to, w jaki sposób je pożytkujemy. Jednym słowem, jeżeli mielibyście chęć wynająć biuro wirtualne u mnie, to oczywiście do tego zachęcam. Natomiast mam na celu przekonać Was do tego, żebyście przeanalizowali każdy swój wydatek, a w szczególności wydatek cykliczny, Właśnie pod tym kątem, czy on idzie, czy on jest lokowany tam, gdzie jego efektywność zmieniania świata na lepsze jest maksymalna, czy może jest wydawany po prostu bez większego namysłu, bez analizy pod tym kątem. Gorąco, gorąco zachęcam do poszukania odpowiedzi na to pytanie. Sam staram się to robić. Ja mam trochę łatwiej, ponieważ ja mam wokół siebie całe mnóstwo firm, głównie z grona towarzystw biznesowych, o których właścicielach wiem bardzo dużo i o ich ideach wiem bardzo dużo, więc mi jest łatwiej, no ale w zasadzie taka analiza jest w zasięgu każdego z nas. Dobrego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku Gnyszko Rozkmin, bo to przecież Gnyszko Rozkminy. Ta playlista powitała z otwartymi rękami ten film. Na koniec zachęcam Was oczywiście do subskrypcji kanału i do obejrzenia tych wszystkich filmów tutaj naokoło, które Wam zalinkowałem. Pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć.